Przydałoby Ci się więcej FIFA Coins? Najlepszą ofertę znajdziesz na supercoinsy.pl. Event FUTTIES wciąż trwa, a wraz z nim tematyczna promocja. Z kodem widocznym na ekranie dostaniesz 10% zniżki na coinsy. Dodatkowo każdy zakup to szansa na darmową kartę specjalną. Szczegóły w opisie, polecam.
Cześć, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj przedstawię Wam największe budżety transferowe w FIFA 22. Jeśli nie widzieliście jeszcze filmu z budżetami, ale z polskiej ligi, to koniecznie zajrzyjcie. Pojawił się 2 dni temu na moim kanale, a dzisiaj pokażę Wam wszystkie najlepsze zespoły europejskie i ich budżety transferowe w nadchodzącej edycji FIFA. Zostawcie łapkę w górę, wtedy będzie więcej filmów dotyczących FIFA 22, a my zaczynamy od Arsenalu. Przypominam także, że screeny i tak dalej mam wszystko i posiadam dzięki ThePablo, tak więc wpadnijcie do niego podziękować. No i Arsenal ma na swoim koncie 78 milionów funtów. Przypominam także, że kwoty są podawane w funtach. No a my przeskakujemy dalej. Chelsea. Chelsea ma równą setkę i myślę, że jest to kwota jak najbardziej spoko. No Chelsea pokazuje ostatnio, że nie ciężko im się wydaje pieniądze, z dosyć dużą łatwością to przychodzi, więc osobiście ja bym się nawet tutaj pokusił o jeszcze wyższy budżet. To, co mnie zastanawia, to to, że Chelsea ma 4 gwiazdki jakby zespołu, a Arsenal 4,5, ale wydaje mi się, że jest to po prostu jakiś błąd i Chelsea więcej tych gwiazdek otrzyma po prostu już w finalnej wersji FIFA, bo przypominam, że te budżety są z bety, no a budżety z bety w ostatnich latach sprawdzały się i totalnie pokrywały z tymi potem w finalnej edycji FIFA. Liverpool 115 milionów, tak więc no nieco więcej niż Chelsea. Jak się to odnosi do rzeczywistości? No myślę, że tak o, bo jednak Liverpool nie wykonał żadnych ruchów transferowych w tym okienku, jeśli chodzi o jakieś powiedzmy transfery tutaj gotówkowe do klubu. No a Chelsea, jak wiemy, kupiła chociażby Lukaku, tak więc no nieco inaczej to wygląda. Natomiast myślę, że kwota jak najbardziej ok. Leicester tutaj 41 milionów, tak więc nieco mniejsza kwota, no ale myślę, że całkowicie pozwalająca wykonać jakieś ciekawe transfery. Manchester City i tutaj mamy do czynienia z, jak się nie mylę, największym budżetem transferowym w nadchodzącej edycji FIFA. 184 miliony na ich koncie, niesamowicie wielka kwota, a ich koledzy z miasta, bo Manchester United ma na swoim koncie 163 miliony, tak więc kwota no nieco mniejsza o te 20 milionów, natomiast jest to i tak jedna z największych kwot, jeden z największych budżetów transferowych w całej edycji FIFA. No tak więc naprawdę tutaj jeśli chodzi o Ligę Angielską, no to Manchester United i Manchester City nie mają sobie równych i tymi dwoma zespołami jak najbardziej możecie dokonywać sobie jakich tylko chcecie transferów. Na zakończenie z Ligi Angielskiej mamy jeszcze Tottenham, tutaj mamy 65 milionów, tak więc jest to kwota najmniejsza z klubów top 6.
No i nic więcej chyba tutaj dodawać nie musimy. Przeskakujemy sobie do Ligi Francuskiej. Tutaj czeka na początek na nas AS Monaco i ich skromne 22 miliony na koncie. No zauważyłem, że Monaco ogólnie z roku na rok ten budżet ma coraz mniejszy. No i w sumie jest to chyba spowodowane też tym, że te ich ruchy transferowe są na rynku też już nieco mniejsze. Skupiają się gdzieś tam na młodszych zawodnikach, tańszych, aniżeli na jakichś gwiazdach za grube miliony. Tak więc budżet, myślę, dobrze odwzorowany. Mamy także Olympique Lyon z budżetem 43 milionów funtów. Myślę, że tutaj budżet ciekawy, no bo jednak Lyon, wiadomo, nie jest jakimś niesamowicie bogatym klubem, no a za ten budżet już możemy sobie jakichś tam ciekawych wzmocnień dokonać, tak więc to jest budżet na poziomie Leicester i wydaje mi się, że trafiony odpowiednio. Dalej mamy PSG i tutaj 127 milionów funtów. Osobiście uważam, że budżet zaniżony. Osobiście uważam także, że PSG i Manchester City to są dwa zespoły, które powinny mieć największy budżet. Tak więc tutaj no ja osobiście proponowałbym PSG budżet w okolicach 160 milionów. Oni już pokazali nieraz, że naprawdę pieniądze to nie jest problem. No i kiedy potrzeba kupić jakiegoś zawodnika, to po prostu to robią. Czy też nawet te okienko, kiedy może nie wydawali jakoś dużo pieniędzy, ale jednak jakich zawodników sprowadzili, ile musieli wydać na tygodniówki dla Messiego, Ramosa, Donnarummy i tak dalej, i tak dalej. Tak więc naprawdę PSG tutaj pokazuje, że pieniądze nie są dla nich problemem. No i wydaje mi się, że ten budżet 127 milionów jest nieco zaniżony i śmiało moglibyśmy tutaj otrzymać po prostu zdecydowanie większy budżet. Dalej mamy Olympique Marsylię, tutaj mamy 20 milionów budżetu transferowego, tak więc też budżet dosyć taki skromny. Natomiast trzeba mieć na uwadze, że Olympique Marsylia to już nie jest ten sam Olympique co kilka, kilkanaście lat temu i że aktualnie Olympique gdzieś tam wraca powolutku do tego, żeby walczyć, powiedzmy, no nawet nie może o mistrzostwo, ale o te top 2, top 3 Ligi Francuskiej, żeby równomiernie walczyć z Monaco, z Olympiquiem Lyon czy Lille. No i zobaczymy, jak im to wyjdzie. No jeśli chodzi o transfer, to tutaj nie mamy właśnie jakichś wielkich, powiedzmy, hitowych transferów. No Milik na przykład został, jak wiemy, sprowadzony, ale za zdecydowanie mniejszą kwotę. No tak więc te 20 milionów wydaje się całkiem ok. Przeskakujemy do Ligi Niemieckiej i tutaj Borussia Dortmund otwiera nam stawkę, 54 miliony na ich koncie. Całkowicie, myślę, w porządku budżet. No niemieckie kluby raczej słyną z tego, że oni gdzieś tam szukają bardziej okazji, aniżeli wydawania, powiedzmy, grubych milionów na zawodników. Tak więc za ten budżet, myślę, całkowicie możemy sobie Borussią pozwolić na jakieś fajne transfery z Ligi Niemieckiej, z jakichś słabszych klubów, czy też po prostu jakieś ciekawe transfery z lig powiedzmy jak belgijska, holenderska, tak jak to w rzeczywistości było na przykład z Malenem. Tak więc według mnie naprawdę spoko trafiony budżet. A jeśli chodzi o Bayern Monachium, tutaj mamy niecałe 100 milionów, dokładnie 99 milionów. Też ta kwota wydaje mi się jak najbardziej w porządku. Niektórzy mogą powiedzieć, że za mało, natomiast skoro Chelsea otrzymuje 100 milionów, no to Bayern no po prostu nie może otrzymać więcej od nich. Szczególnie, że wiemy, że jak to wygląda, Bayern szuka przede wszystkim wzmocnień gdzieś tam zazwyczaj darmowych, jakichś okazji, jakichś klauzul, wygaśnięcia kontraktu i tak dalej. Tak więc te 100 milionów wydaje mi się, niecałe 100 milionów wydaje mi się jak najbardziej fajną opcją. Borussia Mönchengladbach, no tutaj 21 milionów, wydaje mi się, że budżet idealny, z tego względu, że po prostu Borussia też szuka wzmocnień tanich, młodych zawodników gdzieś tam, którzy dopiero wypływają na te szersze wody. No i aktualnie największym transferem, który jakby przekracza ten budżet i właściwie jedynym, jest Alassane Plea 3 lata temu. No i od tamtego czasu nie mieliśmy żadnego transferu na ponad 20 milionów, tak więc wydaje mi się, że ten budżet jest jak najbardziej w porządku. RB Lipsk i tutaj mamy budżecik nieco większy od Borussii Dortmund, jest to 59 milionów. Myślę, że kwota też jak najbardziej w porządku. No Lipsk wiemy, że ma pieniądze, wiemy, że lubi je przede wszystkim mądrze wydawać, no i za tą kwotę na pewno jakieś mądre transfery będziecie w stanie wykonać, tak więc budżet wydaje mi się bardzo dobry. Kolejny klub z Ligi Niemieckiej, ostatni już na dzisiaj, ale według mnie naprawdę fantastyczny do trybu kariery, Hertha Berlin, posiadająca 61 milionów funtów, tak więc na euro to będzie jeszcze więcej. No jest to klub, który ma aktualnie drugi największy budżet w lidze niemieckiej, a jak wiemy pod względem gry, no jest to jeden z ostatnich klubów właśnie w lidze niemieckiej, tak więc no jest to na pewno mega ciekawa opcja do kariery, żeby w końcu odbudować tą Hertę, żeby w końcu klub ze stolicy Niemiec tutaj no jakieś sukcesy zdobywał, no bo na ten moment wygląda to słabo. Mają ciekawych zawodników, mają dobrą kadrę, ale nie przekłada się to totalnie na nic, mają pieniądze, ale też im to póki co nic nie daje, tak więc możecie to zmienić. My przeskakujemy do Ligi Włoskiej, tutaj mamy Inter Mediolan z kwotą 85 milionów, całkowicie spoko budżecik, myślę jak najbardziej trafiony. Napoli 48 milionów, w końcu dostali nieco więcej tego budżetu, bo pamiętam, że w ostatnich Fifach no dosyć mało Napoli dostawało, co dziwne, no a tutaj w końcu jest taka dosyć większa kwota. Milan 32 miliony, myślę, że większość z Was zgodzi się z tą kwotą, może według mnie osobiście mogłaby być nieco większa, ale naprawdę nie jest źle. No i mamy także Piemonte Calcio, a tutaj 88 milionów na ich koncie, jak najbardziej w porządku kwota.
Przeskakujemy do ostatniej ligi na dzisiaj, czyli Ligi Hiszpańskiej. Ostatnie cztery zespoły przed nami. Zaczynamy od Atletico, 59 milionów na ich koncie. Jak najbardziej w porządku kwota, chociaż też tutaj obstawiałbym nieco więcej. Jednak nie było dla nich kłopotem kupić sobie na przykład João Felixa za większą kwotę. Tak więc ja bym osobiście w Atletico dał jakieś 80 milionów, coś koło tego. Mamy Barcelonę 155 milionów na ich koncie. Tutaj się zaskoczyłem w drugą stronę, bo szczerze mówiąc, patrząc na kłopoty finansowe Barcelony i gdzieś tam szukanie zawodników darmowych, brak pieniędzy na przedłużanie kontraktu z Messim, no to tutaj typowałbym nieco mniejszą kwotę, a 155 milionów no to jest spokojnie kwota mieszcząca się w top 5 budżetów w tej edycji FIFA, dlatego nieco mnie to zdziwiło. Real Madryt 162 miliony, tak więc tutaj mamy 7 milionów więcej od Barcelony. Myślę, że całkiem ok ta kwota. No i na zakończenie Sevilla 29 milionów. Też spodziewałem się nieco więcej, ale wydaje mi się, że dobrze odwzorowany budżet transferowy właśnie Sewilli. No i nic więcej do dodania tutaj już nie mam. Tak więc to są największe budżety największych europejskich zespołów. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę. Napiszcie, co chcecie ewentualnie jeszcze zobaczyć z bety. To myślę, że tutaj ThePablo postara się to nam załatwić. A na dzisiaj to już tyle. Trzymajcie się, do usłyszenia i siemanko.